Dzień dobry wszystkim, witam was bardzo serdecznie, ja nazywam się Brot, a to jest odwiedzanie POU. Kontynuujemy naszą przygodę jak co tydzień. Odwiedzam wasze POU, moi kochani, jak najbardziej. I pamiętajcie, moi drodzy, że tutaj na BrotKids TV macie wszystkie serie i gry tutaj, notatki tam, jeżeli szukacie jakiejś gierki, to zapraszam. A my zaraz przejdziemy do odwiedzania POU. Jeszcze chciałbym wam przedstawić fanart od Miłosza, Kapitan Brotika, fanart od Miłosz Norwid, Miłosz DPI, tak się nazywa. Dzięki, mój drogi, pozdrawiam bardzo serdecznie, fajna praca. Jeżeli chcecie nadsyłać swoje prace, dodajcie mnie do znajomych na Facebooku Patryk BrotKids TV. A tymczasem, moi drodzy, zaczynamy odwiedzanie. Ela, nienawidzę cię, nie czytasz moich komentarzy. Oj, moja droga Elu. Czasami po prostu czasu nie starcza, ale jak widzisz, przeczytałem twój komentarz, nawet nagrałem grę, o którą mnie prosiłaś. To nie jest tak, że ja nie robię coś specjalnie, po prostu czasu czasami nie ma. Moi drodzy, patrzcie, ile mamy likersów, 1586, bardzo dużo. Dziękuję wam bardzo serdecznie. No i szukajmy następnych. Maciek, spróbuj Maciek 282. To słuchaj, no już Maćku, idziemy cię zapraszać. Maciek, strzałeczka 282. Zobaczymy, czy uda mi się ciebie zaprosić. Nie, niestety, niestety, mój drogi, nie działa, jak widzisz, też ta nazwa. Niestety, no nie wiem, czemu nie mogę cię zaprosić. Szkoda. Bardzo żałuję, ale kontynuujemy naszą przygodę. Ewelina, no to dobrze. Xelius, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Ewelinkę NK26. Zobaczymy, czy uda mi się ciebie odwiedzić. Chyba tak, jak najbardziej. Trzeci poziom idzie, like z mojej strony. No i wpiszemy się tutaj. Widzę, że dopiero Nynko zaczynasz. Fajny poł, fajnie wygląda. Już tu masz strój, fajne włosy. Bardzo mi jest miło. Zwierzaczek to chomiczek. Tutaj chmureczki, prawda, podlejemy kwiatki, bo mogę to zrobić, a czemu nie? No i piłka do siatki taka fioletowa. Masz trzeci poziom, a masz takie fajne skiny. No to ładnie, gratuluję ci. Oczywiście tradycji stało się zadość, pontony, tutaj samochody, deskorolki. Trzeci poziom, no i prawie 1/4 brakuje ci do czwartego poziomu. Wejdźmy do domku. Tak wygląda Ewelinki, Nynki, Pou. No i bardzo fajnie, cieszę się, że mogłem cię odwiedzić. Pozdrawiam cię bardzo serdecznie, moja droga. No i dobrze, chodźmy do kolejnego, słuchajcie, Pou w takim razie. Pamiętajcie też, moi drodzy, o sprawdzaniu opisu. Pozdrawiam, Euzebiuszu. Kilos, dzięki, że pokazałeś mojego fanarta, Broteusz. Nie ma sprawy, mój drogi. Mój Pou nazywa się Mr. Swagger. Ja jestem bardzo spokojnym człowiekiem, już od początku serii cię o to proszę. No to widzisz, no i twoje czekanie zostało nagrodzone. Cieszę się, że jesteś tak cierpliwy, no bo słuchaj, To nie jest tak, że ja kogoś pomijam, no po prostu czasami nie starczy czasu, nie? I jak ktoś pisze do oporu pod każdym odcinkiem, tym najnowszym, żeby go odwiedzić, to ja w końcu go odwiedzę, bo w końcu na niego trafię. Mister Swager. No dobrze, zobaczmy. Swag. O, jest pou. Leci oczywiście like z mojej strony do ciebie. Widać, że taki swagger jest. <laughs> Fajnie, słuchajcie, tu ktoś mi tu pisze na Facebooku. No jak widzicie, fajnie wygląda twój pou, taki blink blink. Oczywiście wpis 230 poziom, wow, jaki domek fajny. Kraina słodkości, bardzo miło mi, słuchajcie, piesek super, fajnie to wygląda. Jakie kwiatki, ej, no naprawdę widać, że masz rozwiniętego pou. Bardzo serdecznie cię pozdrawiam. Oczywiście walka z pontonem trwa nadal i fajna piłeczka i bramka nowa. Ej, no mega, mega, jestem pod wrażeniem tutaj deskorolka, zobaczmy na samochód. <laughs> Jaka kareca, jaka kareca, słuchajcie, wejdźmy do domku. I tak jak mówię, słuchajcie, o, tu jest kuchnia, słuchajcie, łazienka tak wygląda. O, tej tapety jeszcze nie widziałem, laboratorium, moi drodzy. Tego jeszcze nie miałem okazji zobaczyć. Fajnie, fajnie, naprawdę bardzo fajnie. Tu jest też fajna tapeta, sypialnia, no i studio, moi drodzy. I tak wygląda Mr. Swagger. Tak wygląda ten pou. Fajnie, że mogłem cię odwiedzić, Kilos. I tak jak mówię, moi drodzy, pozdrawiam cię. Moi drodzy, tak jak o, Wiktoria, pozdrawiam, życzę ci tego. Także już dobrze, że mu życzyłaś, bo go odwiedziłem. Moi drodzy, sprawdzajcie opisy filmów, tam są przydatne linki do wszystkich odcinków, moi drodzy, z pou, też porównywarka cen Ceneo. Mam dziś urodziny i łap łapkę, dzięki Gabrielu, no 6 dni temu to napisałeś, wszystkiego najlepszego jeszcze raz. Maciej Brot, mój pou to kobieta, bo mi siostra zmieniła, aby był chłopakiem. Aha, no dobra Maciek. Wika, pozdrawiam cię, Maćku, ciebie też. Ewelina, mój pou to Nynka, już odwiedziłem cię, Ewelinko. Amelia, łap łapkę i rym. Pokaż Brodku, co masz w środku. <laughs> Dzięki, Amelio, bardzo serdecznie. <laughs> Jakie rymy. Mr. Gabriel Polish Brond. Brod, odwiedź mnie. Dobrze, nie ma sprawy. Odwiedzę cię zaraz, mój drogi. No i pozdrawiam Ewelinę, Amelię. No i teraz Mr. Gabriela. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Mr. White C4. Ciekawa nazwa, powiem szczerze. I zaraz cię odwiedzimy. Który ty masz poziom? 78. No i za niedługo będzie 79. Lajek z mojej strony. Proszę bardzo, mamy całą gwiazdkę zapełnioną. Od razu idzie wpis tutaj, jak się masz.
Fajny domek, fajnie wygląda. No i twój pou też, cały bialutki, tu jakieś wąsiki, prawda, taki elegancik, chomiczek z okularami. Wow, jakie kwiatki, jak to się nazywają te kwiatki, jak myślicie? Chryzantemy? Nie. Ciekawe. Tak się zastanawiam. O, patrzcie, wszystko białe, widzę, że lubisz ten kolor. Taki biały men. Oj, piłka z Chelsea, no to ładnie. Kibic Chelsea widzę. Ło, ale fura. No ładnie, jest ładna deskorolka. Zobaczmy, co masz w środku w domku. No i tu mamy tapetę taką, o, ta jedna z moich ulubionych tapet, laboratorium. O, ta tapeta jest bardzo ładna, strasznie mi się podoba, naprawdę. Taką tapetę na pulpit też jakbym sobie zrobił, to by była fajna. Sypialnia, studio, no i tak wygląda Mr. White'a, tak wygląda Mr. Gabriela. Słuchajcie, bardzo mi miło, cieszę się, że mogłem Cię odwiedzić jak najbardziej, mój drogi. No i słuchajcie, tak jak mówię, zapraszam tam Was do opisu i na filmie pojawiają się adnotacje, w każdym z rogu macie następny odcinek, poprzedni, wszystkie odcinki, no i jakąś inną serię, którą Wam też proponuję. No i w opisie też jest, moi drodzy, wejdźmy tutaj sobie Błażej, to, że piszę 20%, to znaczy, że tyle procent poziomu ma, a 80% brakuje. Następny poziom. To, że piszę 20, to znaczy tyle procent poziomu mu brakuje. Znaczy, że tyle procent poziomu ma. Czyli ja mam 85%, a brakuje do następnego mi 15. No to rozumiem. To rozumiem. Błażeju, dzięki za poradę. Aiden, Brod, łap łapkę, dzięki za łapeczkę. Nagrasz Dungeon Rampage? No, pomyślimy. Ten komentarz był w ostatnim Lego Worlds. No to ładnie. Igor, ale fajne wpadki. Ojejku, no cóż, tak to bywa. Gazowane mleko. Mój pou to się nazywa Orbi69. Okej, gazowane mleko, fajny nick masz. Fajny awatar, znaczy może nie fajny. To nie jest fajny. Myślałem, że ta myszka Miki pokazuje kciuk do góry, a ona co innego. O ty, co to za jakieś brzydkie takie awatary, mój drogi. Dobra, to słuchajcie, przyjaciele, szukaj po nazwie. Jak ty masz Orbi? Orbi 6 9. No zobaczymy, czy wyszuka mi takiego pou. Chyba jest, o proszę. Jest łapka z mojej strony, aż podrapię po nosku, bo mnie swędzi. Dobra, 57 i 0%. Fajny elegancik też taki ma tutaj tatuaż, gwiazdkę. Jest wpisik ode mnie. Mamy zwierzaczka, jest i ogród, jest i ponton. Oczywiście tradycji musi stać się zadość i ja tutaj sobie rzucam. Moi drodzy, i tak jak mówię, tam jest też w opisie porównywarka cen Ceneo. Jeżeli szukacie jakiegoś produktu najtaniej, żeby kupić go najtaniej, to warto skorzystać. No i przy okazji ja też coś w zamian dostaję. W ten sposób też mnie wspieracie, jeżeli tam Klikacie w różne produkty. No dobra, moi drodzy, tak wygląda kuchnia, łazienka, słuchajcie, laboratorium. Widzę, że nie masz dużo tapet, ale kuchnia fajna tapetka. 57 poziom, pozdrawiam cię bardzo serdecznie, gazowane mleko. Wice Wer, dzięki za łapkę, mój drogi. Wier, przepraszam, Wiker Wier. Patryk, łap łapkę, kom dla statystyk, dzięki, mój drogi. Adam, ja też mam Wii U, pokażesz jakie masz gry, please i like. Dzięki, Adamie, no ja mam... No mogę kiedyś zrobić coś takiego, jeżeli was interesuje, jakie mam gry. No ale teraz to nie aktualnie nagrywam pou, więc to jest trudno mi, bo musiałbym wszystko podłączać. Wiktor, Brot, odwiedź mojego pou, nick to pou 880, tylko ja nie wiem, czy można przerwy takie pisać? 880, no zobaczymy. Nie, widzicie? Nieodnaleziony. Jakbym to napisał razem. Zaraz zobaczymy, słuchajcie. O, jest. Boże, jaki golas z ciebie. Jest tutaj łapka. Jest też wpisik. Jak się masz, 23 poziom. No 1/4, prawda? Mu brakuje. Fajne okulary. Tylko czemu nago jesteś? Taki golas pou. Dobra. O, proszę, pontonik jest. Słuchajcie, piłka biało-czerwona, ale obronili to. Ej, pou, dobrze bronicie, słuchajcie. O, jest brameczka. Mamy samochodzik. Ło, co się stało? Samochodzik, jest i deskorolka. Wejdźmy. Boże, co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Muszę wejść jeszcze raz. Tak wejdziemy sobie najszybciej. Bo chciałem wejść do domku, a kliknąłem zły przycisk. Piłka biało-czerwone barwy. No i łazienka, laboratorium. Widzicie, że nie masz na razie tapetek, ale mimo wszystko cieszę się, że mogłem cię odwiedzić i pozdrawiam cię, Wiktorze. Moi drodzy, no to tak, to by było na tyle, jeżeli chodzi o odwiedzanie pou. Zapraszam was do kolejnych komentarzy, piszcie, moi drodzy. No i mam nadzieję, że was też będę odwiedzał w następnym odcinku. Nie zrażajcie się, bo jak widzicie na przykładzie Kilosa, Kilos pod każdym odcinkiem pisał swój nick w pou, żeby go odwiedzić i w końcu to się stało, także nie zrażajcie się, że w tym odcinku kogoś nie odwiedziłem, tylko do skutku piszcie następne komentarze. Trzymajcie się i do zobaczenia, życzę wam bardzo miłego dnia albo i wieczoru, w zależności kiedy to oglądacie. Trzymajcie się jeszcze raz, cześć!